Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Pierwszy film po e, moich odwiedzinach u rodziców. Słuchajcie, obiecałam, że pokażę, co przywiozłam. Mam też trzy nowe rzeczy. E, pokończy, skończyło mi się bardzo dużo kosmetyków, słuchajcie, niestety. A zawsze po Polsce moja cera po prostu tak cierpi i, e, i e, jak byliśmy mm, pod koniec roku, to też e, tak samo było i teraz to samo, po prostu nie wiem. Nie wiem, co to jest, ale zawsze woda, tam jest po prostu inna woda, moim zdaniem tutaj ta woda bardziej mi pasuje, moim zdaniem jest lepsza. E, to samo mówi mój tata zawsze, jak e, on ma bardzo suchą skórę e, i jak tutaj przyjeżdża, to mówi właśnie, że jest fajniejsza woda, także ja się pod tym podpisuję, ale no jakoś to będziemy, wiecie, próbować uspokoić, ale w każdym razie słuchajcie, tak, przywiozłam kilka rzeczy. E, niewiele, bo jakoś, wiecie, nie nastawiałam się na zakupy. Mówiłam Wam o jednym sweterku i chyba em, od tego zaczniemy. Już w ogóle nie planowałam kupowania ubrań, ale byłyśmy e, i ten sweterek znalazła moja siostra. Ja jeszcze w nim nie byłam właśnie, bo chciałam go Wam najpierw pokazać. Mogłam go wyprasować, ale cóż, zobaczcie. Znalazła go właśnie moja siostra, bo jest, e, widzicie, ten krój taki szerszy pod, e, tutaj pod ramionami, ten tak zwany nietoperzowy, batmanowy. I jeszcze ten kolor, powiem Wam, że jak go zobaczyłam w sklepie, to pomyślałam sobie, że nie, to nie będzie chyba mój kolor, ale ja wtedy miałam na sobie świeży samoopalacz i jak go założyłam, to tak mi się spodobał. Jakoś teraz polubiłam właśnie w tym roku, chyba pierwszy raz w życiu polubiłam żółty kolor. Mam buty, mam torebkę, e, mam e, spodnie, mam teraz ten sweterek, no normalnie przepiękny. Teraz jestem taka blada, bo właśnie e, zmyłam całkowicie z siebie samoopalacz e, i nałożyłam dzisiaj świeży, także nie wiem, czy to widać aż, no nieważne, w każdym, w każdym razie tak, nie plączmy tematów, słuchajcie, sweterek jest z Reserved i właśnie znalazła mi go siostra, on kosztował, to jest S K, ale one chyba tak, S, M, L, X L, um, on kosztował, słuchajcie, sześćdziesiąt dziewięć złotych i naprawdę tam było kilka kolorów, zaraz Wam pokażę. No bardzo mi się podoba, także naprawdę cieniutki, fajny, taki wiecie, teraz właśnie idealny na ten sezon. Ktoś mi tam chyba włazi do pokoju, co? Słuchajcie, co przywiozłam? Przywiozłam sobie nową szmatkę Viledy, tą e, fioletową. Jeżeli jeszcze tego e, nie macie, nie wiecie, z czym to się je, wiele tracicie. Słuchajcie, fioletowa, one tam mają różne kolory, ale dla mnie najlepsza jest ta fioletowa. Do mycia okien, bez użycia żadnego detergentu, chociaż ja zawsze lubię sobie dodać troszeczkę zoflory, ale można też samą wodą, naprawdę pięknie myje się dosłownie wszystko, wszystko naprawdę, kurze, blaty, szafki, fronty, okna, podłogę nawet.
Ekstra rzecz, ta fioletowa dla mnie jest najlepsza i właśnie kupiłam sobie świeżą. Mama też sobie kupiła, tata też sobie wziął do samochodu. I właśnie w samochodzie szyby sobie wytrzeć, czy cały tutaj kokpit, super, naprawdę. Wzięłam, słuchajcie, byłam w ogóle w aptece, bo wtedy miałam, wiecie, ten problem też z tymi napuchniętymi ustami. E, oprócz tam jakichś leków, a przecież jeszcze przywiozłam, to już nie będę pokazywać, bo takich rzeczy to wiecie. Oczywiście nawiozłam sobie różne aspiryny, polopiryny na ból głowy, i bumy, nie ibumy, ibuprofeny, naprawdę tak sporo takich leków, chociaż tutaj są w sklepach, ale no, bądźmy szczerzy, są trzy razy droższe, także po prostu jak już byłam, to sobie kupiłam i wzięłam polopirynę. Polopiryna taka zwykła, którą rozpuszczam na przykład z odrobiną jogurtu naturalnego, albo biorę tak trzy tabletki, rozpuszczam z odrobiną jogurtu, odrobiną miodu, jakiegoś kremu, jakiejś maści na przykład, no zależy co, co tam macie, z czym lubicie. Najlepiej chyba ten jogurt właśnie się sprawuje. I nakładam taką maseczkę, taką polopirynową, aspirynową na twarz na wieczór, a rano po prostu właśnie dzisiaj to zrobię. I wzięłam dużo, wzięłam chyba z trzy opakowania, także mam takich listków kilka i naprawdę jest to świetne. Też jeżeli nie znacie takiej maseczki, to Wam serdecznie polecam, bo jest cudowna, po prostu właśnie działa na te wszystkie stany zapalne, także, także ekstra. Wzięłam też, słuchajcie, krem, jeden z dwóch, Physiogel, też w aptece, taki delikatny, nawilżający krem. O taki, nie wiem, czy są jakieś różne rodzaje. Powiem Wam, że naprawdę on em, bardzo fajnie działa. Właśnie jest bardzo delikatny, do e, skóry suchej i wrażliwej. Zapewnia długotrwałe nawilżenie, sprawia, że skóra jest mniej wrażliwa. I naprawdę fajny, delikatny, nawilżający kremik. Także to będziemy testować. Skończyły mi się te moje wszystkie ulubione kremy Wiku, także akurat ten e, teraz się przyda. <laughs> Morisa cały czas słychać. Um, Ini Mini to się nazywa, prześmieszna nazwa. Nie miałam nic nigdy z tej firmy, ale podobno jest całkiem fajna. I słuchajcie, w Rossmannie widziałam, jestem, musiałam e, Morisa odprawić. E, Ini Mini, słuchajcie, w Rossmannie były jakieś dwa kremy. Jeden był chyba do ciała, jeden był e, ten właśnie do twarzy. To jest ochronny krem do twarzy z S P F-em pięćdziesiąt. E, używałam go na razie raz, bo jeszcze mam e, S P F... E, mam taką końcówkę po prostu, nie, Ultraviolet chyba tak się nazywa. Też pięćdziesiątka, także następny będzie ten. Zobaczymy. Rekomendowany do skóry bardzo wrażliwej, atopowej, normalnej. Ja się raczej boję, czy on mi nie będzie oczu podrażniał. Zawsze w, w tych kremach się boję o takie rzeczy. E, dalej już wszystko jest z Rossmanna. E, jeden podkład, Better Than Perfect, Eveline. Słuchajcie, bardzo fajny podkład. Już go kiedyś miałam. E, kosztował chyba siedemnaście złotych. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie wygląda na twarzy, ale wzięłam już go w odcieniu, on ma bardzo jasne odcienie, słuchajcie, bardzo jasne. I u mnie w Rossmannach były dostępne tylko jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Nie wiem, czy Nie wiem, czy były, czy w ogóle są jakieś tam ciemniejsze. Wzięłam trójkę. Wzięłam olejek Biosilk, taki malutki, też już to, to jest jedwab do włosów, słuchajcie, naprawdę to kosztowało chyba sześć złotych. Bardzo fajny, kropelkę dosłownie, jeszcze, jeszcze tego nie otwierałam, kropelkę na końcówkę, na końcówki włosów przed suszeniem, po umyciu, albo po prostu już po wysuszeniu, tak żeby, wiecie, tak żeby troszeczkę te włoski tak ogarnąć. Dalej, co wzięłam? Nacomi, to z polecenia, siedem olejków i to naturalna maska do olejowania włosów. I tego już używałam raz. Mamie też to nałożyłam. Słuchajcie, fajnie to się sprawuje, naprawdę nie przeciążyło mi, bardzo łatwo się wypłukało, nie miałam żadnego problemu z obciążonymi czy tłustymi włosami, nic takiego. Ja to zostawiłam na noc. Wetrzyj odpowiednią ilość oleju tak, aby wyglądały na wilgotne. Akurat jakoś tak dużo tego nie trzeba. Nałóż na głowę rozgrzany ręcznik, pozostaw na całą noc lub zmyj po minimum trzydziestu minutach. I naprawdę fajne. Różne olejki, arganowy, ze słodkich migdałów, makadamia, kokosowy, także siedem olejków, naprawdę fajny, nawilżający do takiego właśnie olejowania nocnego, super się sprawdza. I kolejny olejek, który pachnie po prostu obłędnie, słuchajcie, Isana, to jest mango, bazylia i mango. To pachnie po prostu tropikami, naprawdę. Ja tu w ogóle nie czuję tej bazylii. Chociaż może? No mango, no po prostu taki zapach lata. Mango jak lubicie, to to właśnie tak pachnie. Chciałoby się to po prostu wypić, ale się z tym nie polubimy. Niestety. Nałożyłam e, dwa razy. Nałożyłam raz przed myciem, tak na godzinę. Troszeczkę większą ilość, ale taką, wiecie, typu pięć pięć pompeczek. No nie jest to y, aż tak dużo. A całe włosy po prostu były mokre od tego i y, nie, nie mogłam tego wypłukać. Musiałam myć włosy dwa razy i po drugim razie były takie, wiecie, jeszcze nie w stu procentach. E, nałożyłam go dzisiaj po myciu, przed suszeniem, dosłownie jedną pompeczkę i ja mam wrażenie, że tutaj te włosy są przeciążone, są takie jakby były tłustawe, szczególnie grzywka i tutaj te mm, na, na froncie, tutaj z przodu. Także mm, będę próbować, zapach przepiękny, chociaż nie no, mojego czuć troszeczkę, chociaż ja to już dzisiaj pachnę, po prostu jestem taka nakremowana wszystkim, że zaraz wam powiem czym. No nie wiem, no będziemy próbować, zapach obłęd, naprawdę, lato, tropiki, mango, super, po prostu lubię takie zapachy, ale przetłuszcza i obciąża włosy. E, kolejna rzecz, właśnie a propos tego mojego przeciążenia cery, byłam na zabiegu P R X, P R X, P R X i słuchajcie, jako kontynuację tego zabiegu dostałam taki, to jest To jest fluid, niby tak to się nazywa, serum, coś takiego po prostu to jest, tutaj nie jest teraz napisane. O, jest. Płyn wygładzający do wszystkich typów skóry, no nie. Ale generalnie to, to jest um, firma Wiku. Już myślę, że kojarzycie, bo ja uwielbiam ten biało-niebieski krem z firmy Wiku do cery suchej. Dla mnie jest świetny, on mi się skończył dwa dni temu i muszę go zamówić, bo tutaj właśnie moja koleżanka nie miała, ale miała to. To jest takie serum z kwasem glikolowym, jakby podtrzymanie tego zabiegu kwasowego, który miałam zrobiony. I słuchajcie, no to, to też już miałam, to też fajnie działa tak na wszelkie niedoskonałości córy. Córy? Skąd ja to wzięłam? Skóry! Kolejna rzecz, słuchajcie. To jest po prostu, to jest moja świętość, to jest najcudowniejszy krem. Bronze Goddess, Estée Lauder, słuchajcie, jak to pachnie. Dziewczyny, jak to pachnie, chcecie pachnieć dosłownie jak bogini. Kokos, nie wiem, czy to jest właśnie ananas. Tropiki, ciepło, po prostu kojarzy mi się z upałem, kojarzy mi się z latem, ze słońcem, z bardzo słodki, jakieś może migdały, przepiękny, mój telefon cały czas pyka. Przepiękny zapach, naprawdę przepiękny. Mój ulubiony krem, jak ja się wczoraj tym wysmarowałam na wieczorem, jak dzisiaj rano wstałam, ten zapach przechodzi na ubrania i na piżamę. Ta piżama tak pachnie pięknie, potem na przykład cała szafa już zaczyna pachnieć po jakimś czasie. Eee, także naprawdę to jest mój ulubiony zapach ever. Kupuję go takie jedno opakowanie e, latem, po prostu przed latem, tak tą porą jak teraz mamy, tak, bo on po prostu wycofują go ze sklepów na zimę, nie ma go zimą ani jesienią. I zawsze jak pytam na jakichś stoiskach czy w sklepach, to mówią, nie, nie, tego kremu już nie ma, to myślę, weź, po prostu wróci, tak? On jest wycofywany na te chłodne e, miesiące, a powraca latem. Uwielbiam. To jest niestety drogi krem, ja zapłaciłam za niego czterdzieści sześć funtów, ale taki jeden, no raz na rok go kupuję. Wystarczy mi na całe lato, tutaj jest tego dużo, dwieście mililitrów, naprawdę taka konkretna, konkretne opakowanie. Zapach jest przeboski, bardzo fajnie nawilża i naprawdę czuć ten zapach po prostu od człowieka, czuć to po prostu, to są perfumy. E, bardzo fajnie nawilża, ale skóra nie jest taka tłusta. No i słuchajcie, ostatnia rzecz, bo już po prostu gadam i gadam. Clinique Take the Day Off. Ja używałam tego płynu Cetaphil do zmywania makijażu, ale już używałam go od tak dawna, że po prostu mi się znudził i stwierdziłam, że wrócę też do dawnego ulubieńca, właśnie Clinique. Kupiłam go w Bootsie, on kosztuje trzydzieści funtów. Było, jakoś teraz jest, bo to kupiłam go wczoraj. Minus dziesięć procent, także dwadzieścia siedem. Chciałam zapłacić, pani mnie pyta, czy ma pani kartę, tą taką, wiecie, co się zbiera punkty.
w lojalnościowe, no punkty za zakupy po prostu i tam na tej karcie miałam dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, także e, zapłaciłam punktami, nie zapłaciłam e, pieniędzmi po prostu, także tym bardziej fajnie. Take the day off. Bardzo fajny do zmywania makijażu, tutaj raz go właśnie użyłam, słuchajcie, taki, on jest taki twardy, tak jakby twarde masełko, ale on się zmienia w olejek i super rozpuszcza cały makijaż. Kto pamięta ostatnio moją przygodę z olejkiem, który niby miał być do zmywania makijażu, ale oczy mi wyżerał po prostu. Ten nie podrażnia oczu, nie piecze, a bardzo fajnie naprawdę rozpuszcza cały makijaż i tak jak ten Cetaphil zawsze używam go dwa razy, tak ten wystarczy raz i po prostu nie ma żadnych pozostałości. Bardzo fajnie zmywa makijaż. Ja używam jeszcze szmatki, moczę je taką ciepłą wodą, troszkę wiecie, troszkę tym yy, rozcieram cały makijaż, potem przykładam tą szmatkę taką ciepłą yy, i zdejmuję sobie cały makijaż, także naprawdę uwielbiam to. Najlepsza część dnia, ta wieczorna właśnie, czyli takie zmywanie makijażu i ta ciepła szmatka na twarzy. Dobra, słuchajcie, bo widzę, że się rozgadałam. Plan na dzisiaj jest taki, że chciałabym posadzić surfinie, których nie mam, czyli chciałabym je kupić. Muszę kupić troszkę ziemi, chciałabym też kupić ziemię, surfinię, konewkę. Jak znajdę, musi być przecież jakaś piękna, która wpisze się w moje feng shui. Eee, ziemię, surfinię. Chcę posadzić moje nasionka, mówiłam, czy nie? Eee, I co jeszcze? No i takie, wiecie, bitsy, bobsy w, w ogrodzie sobie porobimy. E, także taki jest plan. W ogóle mamy długi weekend, bo nie wiem, czy wspominałam. Mamy trzy dni, tak? W Polsce jak ktoś sobie wziął wtorek, to ma pięć dni. U nas tak niestety nie ma, ale jeszcze przyszły weekend też jest taki dłuższy, także, e, także tak, zobaczymy. Będziemy po prostu e, czerpać przyjemność z tego, że w końcu jest przepiękna pogoda i ma tak być przez ten cały weekend. Także tak, posprzątam to i jadę do ogrodniczego. Także jedziemy, dawno już nie było, nie? Koszulka niewyprasowana. Ale słuchajcie, chciałam wam pokazać. Ja chyba w nim zostanę, bo mi się tak podoba. No zobaczcie, ładnie wygląda. Super jest, ale on jest taki luźniejszy. Zobaczcie, to jest S K, niby najmniejszy rozmiar, a te rękawki ma takie, że się nie podwinie, bo one i tak będą, e, znaczy ym, przy mojej budowie, ja mam, ja mam szczupłe ręce, to ym, one są takie luźne. E, I oczywiście moje ulubione, o nie, tutaj takie metki, muszę je powycinać, bo nie lubię, jak to mi tak szeleści. E, ale no ten kolor jest przepiękny, do tego moje ulubione spodnie. Z Zary mam jeszcze nowe buty, zapomniałam wam pokazać. Zaraz wam pokażę na dole. Eee, będą pasować, bo są czarne. I naprawdę on jest przepiękny. Naprawdę dziewczyny, sześćdziesiąt dziewięć złotych, a wygląda przebosko. Chyba mi się chciało takich kolorów. W ogóle włosy mi urosły, nie? Mam tak jakby tą jedną falkę więcej, bo ja zawsze, e, ja bardzo często podcinam włosy. Lubię sama to robić. Sama sobie lubię podcinać włosy. I zawsze e, tak jakby starałam się je na równo tak podcinać, a od jakiegoś czasu po prostu odpuściłam. I one mi się wcale nie rozdwajają.
A widzę rzeczywiście, że są troszeczkę dłuższe. No, także tak wygląda i bardzo mi się podoba ten kolor. Obłęd, słuchajcie dziewczyny, biegniecie, nie idziecie, biegniecie, naprawdę. Ekstra jest. Tam jeszcze jakieś różowe były, białe, różowe, ale ten różowy taki był jakoś, ten mi się najbardziej podobał. Ale no, piękny i chyba naprawdę w nim zostanę. Tak, czekajcie, jeszcze buty wam pokażę. Już na dole. Tutaj już się wam pokazuję, zobaczcie. Mam do tego nowe butki kajtowe. <laughs> Mogłam zapytać, ale nie wiem, czy byście je kojarzyli. Czarne, takie zamszowe, e, płaskie buty, e, bo moje buty, te Jimmy Choo jakby w... Mm, ojejku, jak to się... Koroneczkę. Są przepiękne, ale już je mam tyle lat. E, szkoda mi je zniszczyć, e, ale chodzę w nich non-stop i już widzę, że one są takie, wiecie, no... No generalnie po prostu chciałam mieć nowe buty, więc kupiłam takie jakby z taką klamrą, zobaczcie, tak wyglądają. Fajne, zamszowe, ładne. Jak przyszły, to mi się wydawało, że takie... Ja mam takie długie palce. To mi się wydawało, że takie są e, strasznie duże i że będą za duże. To jest trzydzieści siedem, ale one są po prostu, wiecie, takie długie przez ten czubek. Ale fajne. Pierwszy raz je dzisiaj będę miała na sobie. E, to jest firma Boden i raczej już nie są e, dostępne, bo jak ja je zobaczyłam, to, to już wszyscy inni je widzieli, bo właśnie Kate miała na sobie. I słuchajcie, został tylko wtedy jeden rozmiar, akurat był to mój rozmiar właśnie trzydzieści siedem, także je ustrzeliłam jako pewnie jedna z ostatnich. Także tak, takie mam nowe buty. No to właśnie zastanawiam się, czy brać coś jeszcze na wierzch? Może wezmę, przygotowałam sobie kurtkę jeansową, żeby wiecie, żeby nie iść tak na elegancko, to tak troszeczkę sobie stonuję kurtką jeansową, zaraz ją założę. Kurtałeczka, kurteczka z Le Colette, słuchajcie, z zeszłego roku, nie wiem, czy one jeszcze są, ale ona jest fajna, taka troszkę większa. Jakby mi było e, troszkę chłodno, to sobie właśnie ją założę. Tak będę wtedy taki, wiecie, bardziej, e, mniej oficjalny look. E, torebka wprawdzie w innym kolorze, nadal jest to odcień żółtego, bardzo się lubimy, bardzo fajnie się spisuje, także tak wyglądam. Chyba uciekam, co? Bo to szkoda czasu, lepiej potem dłużej posiedzieć w ogrodzie. Muszę kota po prostu na siłę przyciągnąć e, z zewnątrz. Kocie! O, patrzcie, sama weszła. Kota, kto to się tak słucha? Kto to się tak słucha? Kto tutaj ma swoje tipi? Hm? Nie tutaj jest dziurka. Kocie. Kici, kici. Fajne masz tipi? Fajne? Powiedz coś ludziom. Kici, kici, kici. Co by kotek chciał? Kici, kici, kici. Mhm.
Zdecydowanie za późno w tym roku się do tego zabrałam. Kuszą mnie takie większe sadzonki, ale chyba jednak zdecyduję się na wysiewanie z nasionek. Chociaż wzięłam na pewno papryczkę. No nie wiem, może niektóre wezmę takie większe? Różne są tutaj. Tutaj jeszcze są. Jarmuż. Nie, jarmuż to akurat, akurat szybko rośnie. Jarmuż i szpinak to na pewno z nasionek. No zobaczymy. Może coś sobie wezmę takiego. Chyba mam to, po co przyjechałam. Zobaczcie, piękne sadzonki, takie konkretne. No i nazwa Royal. Haha. Piękne są, naprawdę. Tutaj jedna jest troszkę mniejsza, ale znalazłam pięć takich już dłuższych. Mm, idziecie do waszego domku nowego. Royalsi. To jest przepiękne. Takie kolory uwielbiam. Piękne. Kilka ich tu jest. Tutaj. Piękne. Oj, hortensje. Ja już mam swoje. O, tutaj są. Ja, e, surfinie. Ja już mam swoje zamówione w przyszłym tygodniu. Odbieram. Ale zamówiłam białe.
Jak tutaj jest ładnie. Teraz to jest dopiero czas, żeby tutaj przyjechać. Wow, po prostu te kolory. Uwielbiam takie i białe. Patrzę, to wygląda aż jak sztuczne, nie? Takie drzewko. Śliczne. A jakie kolory. Tu jest coś ciekawego. To chyba klony. A tu jest Pink Spider. Uuu. Sama nazwa już wskazuje, że to nie jest dla mnie. Eukaliptus, ale to rośnie duże. Co ja teraz zrobię? Mam w samochodzie wszystko. Dosłownie. Mam tusz, jakiś preparat, taśmę, jakiś preparat do czyszczenia, yy, do czyszczenia skóry. Mam oczywiście yy, różne paragony, szczoteczkę do zębów, pilniczek, tampony, chusteczki takie do dupki dziecięcej, krem do rąk. Ale nie mam zwykłych chusteczek. A buty mnie tak ob- obtarły, że to po prostu kosmos. Zeżarłam paczkę krówek. Tu jest jakaś taka chusteczka. Muszę sobie coś włożyć, bo nie mam jak buta normalnie nałożyć. <laughs> e, kupiłam, zobaczcie, o widać go nawet, nie? Kupiłam ten palik kokosowy. Drugi. I te duże... Znowu był tylko jeden. E, I te duże pomidory. E, właśnie mam dwa, więc akurat do nich to będzie. Ale kupiłam też... Aha! Kupiłam też... Kto tutaj gumę przykleił? Fujka. Co za bydle jeździ tym samochodem. E, <laughs> ale kupiłam też doniczkę, to wam pokażę w domu. E, ale tylko jedną. Właśnie w taką doniczkę chciałabym posadzić pomidory, tylko że to ostatnio jak byłam w Polsce, właśnie gadałam z ciocią, moja ciocia się zna na takich rzeczach, nie? Pomidorowych. W ogóle sady mają, sad ma, znaczy sad, no ma swoją tam, wiecie, folię, jakieś takie uprawy. Kiedyś mieli jeszcze więcej. I ona, no i mają doświadczenie. I mi powiedziała właśnie, żeby każdy pomidor siedział w głębokiej doniczce i oddzielnie. I najlepiej oczywiście, żeby, żeby był posadzony w ziemi. No ale ja nie chcę sadzać u siebie w ziemi. Kichnę. No, także, także właśnie chciałam, żeby każdy pomidor był oddzielnie. Ale do tego trzeba mi pięć doniczek i to takich konkretnych. I w dodatku jeszcze muszą być ładne, nie? Przede wszystkim muszą być ładne. Także mam na razie jedną.
Mam coś tam w domu, także... Mam coś tam w domu, także wiecie, damy radę. Jedziemy, nie? Dobra, słuchajcie, jesteśmy w domu, ale jest już godzina dziewiętnasta. Byliśmy u znajomych i zaraz jeszcze wracamy tam do nich, ale przyjechaliśmy zamienić samochody i słuchajcie, pokażę Wam przy okazji. Jurek poszedł z psem i stwierdziłam, że wykorzystam te, ten czas. Pokażę Wam, co kupiłam. Mam jeszcze jeden palik. Znalazłam taki też duży, ten na metr sześćdziesiąt pięć. Metr prawie, że metr sześćdziesiąt pięć. E, także mam dwa, więc mam pięć sadzonek pomidorów, one tam są na zewnątrz. E, nie będę już dzisiaj ich sadzić, ale posadzę... No zobaczymy, muszę jakoś pokombinować, bo kupiłam... E, a właśnie, kupiłam taką, zobaczcie, ładna doniczka. Znaczy ładna, no mi się podoba. Właśnie myślałam, żeby w takim... Taka starodawna, nie? Taka babcina trochę. Żeby w takich doniczkach... Nie ma jakichś pająków ani syfów? Nie ma. E, żeby w takich doniczkach właśnie posadzić te pomidory. Tylko że oczywiście trzeba wywiercić dziury na dole. E, taka Dolly. E, <laughs> nazywa się Dolly. I to jest e, mała, trzydzieści funtów taka, ale była tylko jedna. Chciałam dwie, bo właśnie chciałam te większe pomidory w tym posadzić. Zobaczymy, bo w przyszłym tygodniu muszę pojechać odebrać nasze hortensje. Zamówiłam hortensje e, i muszę pojechać i pomyślałam, że tam jeszcze, też Was tam zabiorę, bo tam jeszcze nie byłam. E, I zobaczymy, jak tam to centrum ogrodnicze wygląda. I może tam po prostu będą mieli takie, a jak nie, to zamówię, ale jutro na pewno posadzę e, część chociaż pomidorów. Mam, zobaczcie, taką chili wzięłam. Tylko taka była tak naprawdę. Chciałam coś e, takiego, żeby było, żeby to rzeczywiście było ostre. Zobaczymy, taka mała sadzoneczka. E, mamy to, mam... E, to Jurek je tutaj podlał właśnie, jak to się nazywa? Wiszą takie korzonki, to jest petunia. Tutaj ciężko kupić surfinię, powiem Wam. Przeważnie są petunie. Royal. E, o. O, zobaczcie, taki mam właśnie piękny kolor. E, w zeszłym roku nie miałam, dwa lata temu miałam takie chyba różowe albo nawet fioletowe. W tym roku takie właśnie różowe. Bubblegum też była, ona chyba taka jest większa ta bubblegum. E, ale ta stwierdziłam, że będzie ładna. I kupiłam sześć sadzonek. Chciałabym je wsadzić... O, tutaj jest z tej strony. <laughs> Pokazywałam, a to tutaj jest nic ślepa Kate. <laughs> Słuchajcie, chciałabym te donice, co mam białe, takie e, wysokie. No to tam jest trawa, ale ta trawa jak połowa rzeczy tej zimy po prostu przymarzła. I ona jest brązowa i ona już nie odbije, to nie ma szans, nie odbije, bo jak sprawdzałam, to tam po prostu jak przytnie się tak przy samym korzeniu, ona jest ym, martwa w środku.
Także stwierdziłam po prostu, że w tym roku w tych donicach posadzimy takie właśnie petunie. I to będzie wyglądało obłędnie moim zdaniem. Będzie zielone, zielone liście, te różowe kwiatki w białej donicy. No będzie po prostu wyglądało pięknie. I takie naprawdę fajne te sadzonki są, no taka już konkretna. Nie wiem, ile to kosztowało. Jutro robimy podmiankę, zamieniamy właśnie trawy na petunie. Zamieniamy, sadzimy pomidory, sadzimy te wszystkie nasionka. Także posadzimy jakiś szpinak, sałatę, jarmuż, takie, takie wiecie, te zielone sałaty. No, także taki jest plan na jutro, już dzisiaj nie, bo już dzisiaj jest za późno, po prostu także odpuszczam to, a jeszcze tak czy siak wychodzimy z domu, także, także to już jutro to zrobimy, tak? Jutro będziemy się troszeczkę grzebać w ziemi. Dobrze, że kupiłam też troszkę ziemi, mam taką specjalną właśnie do, znaczy taką, wiecie, żeby wspierała rozwój i warzyw, i takich właśnie kwiatuszków. No, także taki plan na jutro. To co, widzimy się jutro.